Włączyłoby się już.
Siemaneczko, <clears throat> z tej strony Marko. Przed wami nowy gameplay z Battlefielda trzeciego.
Dobra, jeszcze chwilka ostatnia. Dla.
Tym razem tu będzie szturm. Taki meczyk, można powiedzieć, wrzuciłem yy, można, po prostu z braku trochę czasu na nagraniu czegoś, czegoś innego. A chciałem wam kilka rzeczy yy, przekazać. Tak więc no, troszeczkę o moim kanale mało ostatnio pokazuję się filmików, ponieważ no praca, praca i nie mam za bardzo czasu, żeby wrzucić. Mam nadzieję, że za niedługo dobijemy do setki, bo już chyba drugi raz jestem blisko, blisko i niestety nie ma stu widzów, ale trudno. Jestem cierpliwy, spokojnie poczekamy. Tak więc co chciałem tutaj powiedzieć? Chciałem tutaj coś powiedzieć o tym nowym dodatku do Battlefielda. E, dogrywka. To muszę wam powiedzieć, że parę filmików oglądałem. Bo jak wiecie, na P S trójce już goście grają. Tak więc no tam już zaczynają jakieś cuda wydziwiać. Tak więc no wydaje mi się, że będzie, będzie się działo. Jeśli chodzi oczywiście o tą kuszę. Super kuszę, bo będzie się działo. Nawet nie chcę wiedzieć, co tam będzie się działo. Na pewno się przekonam. Tak więc pierwszy y, prawdopodobnie live komentarz wam zrobię. Y, a co tam? Y, z tego właśnie trybu nowego Padrinożerca, tak, Padrinożerca. Tak więc y, mam nadzieję, że coś tam uda mi się wam ciekawego nagrać.
To mega super, super szybkim pojazdem.
Y, z, tym, z tą kuszą, może odblokuję tą kuszę później i coś tam jeszcze z tą kuszą coś spróbujemy.
Najlepszym ever.
To będzie coś jak snajperka, tylko że tutaj właśnie widzę na filmikach y, z właśnie goście, co grają na P S trójce, to muszę wam powiedzieć, że no te bełty, jakieś pociski wybuchowe, no to widzę, że to będzie kosiło.
No jest. Dziwny pomysł.
Helikopter, samolot na strzała można rozwalić, także no prawdopodobnie będzie to lepsza broń niż R P G na samolot, będzie łatwiej trafić, ale no o tym się jeszcze przekonamy, jak to będzie na P C-cie.
Czapeczki w końcu nie przejęli nawet jednego. O, koleś rurę. Dobra, lecimy, lecimy. Cienko będzie.
Yy, tak więc no <clears throat> zobaczymy.
Generale.
Widzę właśnie trzy dodatki są do tego bełta, do tych pocisków, także no zobaczymy, co to będzie. Mam nadzieję, że nie będzie tak trudno trafić, bo R P G jednak no jest troszeczkę trudno trafić, chociaż no zdarza się to. Jeśli się dużo strzela, to w końcu po prostu zaczyna się trafiać. Robiłem tutaj właśnie level sześćdziesiąty, pięćset godzin przegranych Battlefielda i może coś krótkiego powiem o tej grze.
Jedna, gram tyle z nią i muszę stwierdzić, że to jest jedna z najlepszych gier, jaką grałem do tej pory. Tak więc na pewno warto ją kupić. Na pewno warto w nią grać, ponieważ mało jest takich gier różnorodnych, o tylu różnorodnych trybach, które naprawdę są fajne. A przede wszystkim to poruszanie się, które na początku, mo- mogę przyznać się szczerze, troszkę sprawiało mi przykrość, raczej przykrość, trudność, ponieważ wcześniej grałem głównie w Koda. Troszeczkę to poruszanie dawało mi w kość, ale jeśli się już przyzwyczaiłem, jak się już przyzwyczai, to bardzo fajnie się gra. Wtedy znowu w Koda się gra trochę gorzej, czyli trochę gorzej, no dużo gorzej, ale mniejsza o to. E, przyzwyczaiłem się tak, że dosyć fajnie mi się w to gra. Dużo mapek jest, dużo trybów. No cóż dodać, nic dodać, nic ująć, po prostu gra jest dobra. Jeśli chodzi o konto premium, też moim zdaniem nie były to stracone pieniądze. Opłaciło się, no ponieważ dużo dodatków jest, dużo różnych trybów, broni, kamuflaży. No mogliby tych kamuflaży troszeczkę do, dołożyć jeszcze, nie sępić się, tak można powiedzieć. Tylko do innych broni, nie wiem, dołożyć, albo broń jakąś kałacha, na przykład czterdzieści siedem dołożyć, albo nie wiem, coś innego po prostu. Broni jest jeszcze dosyć sporo do wyboru, także mogliby, mogliby śmiało coś dorzucić. Aczkolwiek no te są też bardzo fajne. Tutaj widzicie, gram M dwadzieścia siedem Jar. Jar, chyba dobrze mówię, jeśli nie to poprawcie. <laughs> E, bardzo, bardzo ta broń mi przypomina M czterysta szesnaście. To jest to moim zdaniem ta sama broń, tylko tutaj właśnie z wydłużoną lufą jest, no i troszeczkę wolniej się poruszamy nią. Aczkolwiek też bardzo fajna, skuteczna, bardzo mocna. E, nie doceniałem jej specjalnie, bo zazwyczaj to mało co supportem gram tą klasą, jakoś nie przepadam. Jak w Battlefieldzie Bad Company grałem szturmowcem i tam właśnie miał amunicję, to non-stop grałem właśnie, a tutaj jakoś jednak ten medyk to jest potęga w tej grze, nie ma co ukrywać. Medyk, no i wiadomo, podbój to zazwyczaj, zazwyczaj mechanik, no bo wiadomo, tam R P G z jakiegoś możemy pocisnąć kogoś, yy, no głównie z R P G bądź smawa, bądź jakąś minę komuś na punkcie zostawić, że coś się nadział, też fajnie. Sprawia to przyjemność, jak jesteśmy na drugim końcu mapy, a tutaj nam pokazuje, że dwóch w czołgu rozwaliły miny, także całkiem przyjemnie. <laughs> Bez naszej ingerencji. Tutaj widzicie tryb e, szturm.
Taki dosyć, można powiedzieć, nie jakichś wysokich lotów, ale tak weszłem na serwer parę osób, bo sobie myślę, a zagram coś, nagram. I tu wam muszę coś powiedzieć ciekawego na ten temat. Nagrywam y, tą grę nowym programikiem. Action. Action. Polski programik, bardzo fajny. Y, tu mam wersję, można powiedzieć, demonstracyjną. Aczkolwiek no nie mam tych napisów Action, bo po prostu je wyłączyłem. Tak więc no myślę o zakupie tego programu. Piszcie w komentarzach, y, co sądzicie o tym programie, czy jest warty uwagi, czy macie go, jak on się sprawuje i tak dalej, bo prawdopodobnie go sobie zakupię. Tutaj widzicie, nagrywałem na wysokich, także no dosyć wysoko. I no nie miałem specjalnych ani lagów, nic z tych rzeczy. Bardzo przyjemnie mi się grało. D X Story, jak nagrywam, to niestety troszkę jest gorzej właśnie, dlatego rzadziej widzicie na moim kanale nagrania na wysokim, wysokich detalach. Po prostu z, z Battlefielda, bo ponieważ mm, ciężej się nagrywa, bardziej mi przycina, laguje i jakieś takie dziwne rzeczy się dzieją. No i oczywiście dysk, dysk, dysk dostaje w dupeczkę i często mi na przykład rage quituje D X Story, po prostu wyłącza się i po nagrywaniu. Także no, na niskich, na średnich bez problemu nie ma przeszkód, ale na wysokich już jest gorzej. A tym oto programem y, na wysokich nie ma problemów z nagrywaniem, a jeszcze można jeszcze wyższych nagrać, także może wam kiedyś też wrzucę. Jeśli oczywiście mój komputerek to wytrzyma, bo wiecie, że na tych ekstremalnych to jest jednak, jednak cały komputer dostaje mocno w dupę, dupeczkę. Może troszeczkę tam zjadę z niektórych opcji, ale powiedzmy, że będzie prawie że full, full detale. Więc może wam takie coś zrobię. Tutaj na wysokich też mi się dosyć ciężko gra, jak widzicie. Nie wiem dlaczego, ale po prostu jak im wyższe wymagania w tej grze, to gorzej się gra. Wiadomo, że to spadek klatek i tak klatek na, na, na minutę, ale nie tylko to, bo ogólnie grywalność jest dużo gorzej mi się gra jakoś. Po prostu wiecie, więcej cieni, tych pierdół, gorzej widzimy przeciwnika, a przeciwnik oczywiście, jak większość graczy gra w tego Battlefielda na low, ponieważ no, mają trochę gorsze komputery i większość gra na low i ci goście po prostu łoją nam dupeczkę, jak my gramy na wysokich. Tak więc tak to bywa. Ale cóż, tutaj widzicie, zaczynam punkt przejmować, czy zaczynam, zbliżam się do punktu. Aczkolwiek no tutaj trochę parę nieogarów miałem. A i trochę celność też taka średnia w tym meczu. Ale może zobaczymy jakiś szturm, następnym razem coś fajniejszego mi się uda. Tutaj widzicie, parę osób jest tylko bodajże cztery na cztery czy cztery na sześć. Bo już nie pamiętam dokładnie. Ten gameplay już chwileczkę temu był. Wbijałem tutaj właśnie, biłem właśnie sześćdziesiąty level tutaj, także Chwileczkę temu był. Co jeszcze, co jeszcze? O tym programie może wam coś powiem. Jest bardzo fajny. Bardzo fa- fajne menu, bardzo przejrzyste, łatwe w użyciu. Tak więc no, zalecałbym spróbować nagrywać tym oto programem. Oczywiście to się tyczy do komentatorów, którzy zaczynają bądź już dłużej yy, są, istnieją na YouTubie. Bardzo fajnie, fajny programik, bardzo mało obciąża dla gości, którzy mają słabsze komputery. Naprawdę polecam go. Naprawdę nagrywa super, żadnych lagów i tak dalej. Pliki w miarę, w miarę możliwości są małe. Można oczywiście troszeczkę zjechać z jakości delikatnie i uzyskać jeszcze, jeszcze mniejsze pliki. Ja tutaj z tej jakości nie zjeżdżałem, można powiedzieć. Nagrywałem automat, na automatycznych ustawieniach, czyli takie, jakie są w grze, po to, żeby odzwierciedlić jak najbardziej te ustawienia wysokie w tej grze, bo naprawdę jest co oglądać tutaj. Jeśli chodzi o sam gameplay, no może wiadomo, no, są wiadomo lepsi i tak dalej, ale o samą grafikę to naprawdę mam nadzieję, że wam, że wam <clears throat> się spodoba. Tutaj widzicie po lewej stronie programik Ewiga Precision. Tutaj mam tylko ilość klatek, czyli F P S-y, ponieważ chciałem zobaczyć, jak, jak to będzie mi się nagrywało na wysokich. No i zostawiłem sobie, żeby sprawdzić, w jakich, ile mam klatek, jak nagrywam i tak dalej, jak mi się gra, czy jak płynna gra jest i tak dalej. Tutaj widzę, że dosyć fajnie to wyglądało. Nie miałem problemów żadnych, także spoko. Jedyny problem to miałem z, z znalezieniem, a czy nie znalezieniem, zauważeniem przeciwników, no bo tutaj trochę tych rzeczy się jednak rozwalało i było mi troszkę ciężko. Tutaj zabawna sytuacja, patrzcie się go jednego gościa gonię. Z tej strony on mnie tutaj nie zauważył chyba. I drugi tam jeszcze był, ale ja go chyba już nie zauważyłem. O. Ale mniejsza o to. Co jeszcze? Coś jeszcze ciekawego miałem dla was. Tylko już nie mogę sobie chwileczkę przypomnieć. A, już wiem. Z Medal of Honor. Piszcie, czy chcielibyście więcej filmików z Medal of Honor. Takich z kimś, no z Asasynem, może z kimś innym.
Fuck ja.
A ja postaram się wam coś zrobić, bo naprawdę ta gra nie jest aż taka yy, zła, żeby w nią po prostu nie grać. Naprawdę jest fajna. Yy, ma tam dużo tych wad i tak dalej, ale zapominajmy o, to, o tym, że yy, ten Medal of Honor nie jest jakąś grą super pionierską, yy, taką można powiedzieć jak Call of Duty czy, czy ten Battlefield. Battlefield w sumie ta starsza wersja, ten Bad Company, yy, też nie był jakiś super rewelacyjny. To poruszanie się było takie, no, można powiedzieć, nieznośne, ale widzicie, DICE tutaj się bardziej postarało w tym Battlefieldzie trzecim. Jednak poszło w stronę graczy, bardziej ich, można powiedzieć, wysłuchało i bardziej zrobili, że ta postać bar-, bardziej się porusza, jak w, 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 bardziej po kodowemu, można powiedzieć. No i dlatego nam tak się fajnie gra. Wiadomo, na początku jest troszeczkę gorzej, ale, ale nam się fajnie gra. A, a dawniej właśnie parę lat temu jeszcze jak był ten starszy Battlefield, no to masakra się poruszało. Wiadomo, że jak się już opanowało to poruszanie, to mogłeś coś fajnego uczochrać, ale naprawdę było ciężkie to poruszanie, to muszę przyznać, przynajmniej na P C. A tutaj widzicie, już fajnie. Tutaj nie wiem, jak ja tego gościa ściągnąłem i patrzcie, to jaka śmieszna sytuacja. Podłożyłem C cztery, no wiem, że takie trochę nubskie, ale nie podłożyłem na M K G, tylko obok. Widziałem kolesia, że biegnie. I nacisnąłem i to oczywiście nie wybuchło i koleś przeżył. Także nie wiem, czy to C cztery było jakieś z Lidla, przestarzałe czy coś, ale no. <laughs> Chciałem tak nubki robią C cztery gościa rozwalić, ale niestety jakoś to nie wyszło. Ale no, trudno. Ym, cóż jeszcze? Zadania. Możliwe, że jeśli ktoś by chciał, to mogę zrobić jeszcze y, kamuflaże, czyli jakie kamuflaże aktualnie posiadam i tak dalej, bo widziałem, że ten filmik się dosyć przyjął, dosyć się spodobał ludziom, także możliwe, że zrobię kolejny film, nie wiem na jakiej mapie jeszcze, nie wiem, nie wiem w ogóle gdzie, ale postaram się zrobić wszystkie te y, kamuflaże, jakiś live komentarz, przedstawić wam wszystkie kamuflaże i tak dalej. Piszcie, czy chcielibyście zobaczyć je na broni, czy w menu samym, czy no nie wiem, no, czy na broni, tam pograć chwilę tą bronią, potem następną, nie wiem, no, zależy od was. Piszcie w komentarzach, y, jakbyście to widzieli. Oczywiście postaram się jakoś do tego ustosunkować. Mm. Dobrze. O zadaniach miałem mówić tak. W zadaniach, no utknąłem chyba jak większość graczy Battlefielda. Utknąłem na zadaniu, które się nazywa Nagła Śmierć. Nie, Nagła Śmierć. Utknąłem na zadaniu. Czekajcie, które to zadanie? Które to zadanie? O, jest kamuflaż. Jeszcze nie mam kamuflaża piaszczysty. Piaszczystego do S K S-a. Czyli specjalista S K S. Tego zadania jeszcze nie zrobiłem. Brakuje mi dwadzieścia pięć asyst przy zabiciu yy, z pomocą znacznika laserowego. No właśnie kolega mi tutaj powiedział, pomógł mi trochę, można powiedzieć, że można też z czołgu tym znacznikiem, bądź samolotów tym znacznikiem też, też yy, zaznaczać. Ja oczywiście <laughs> zaznaczałem tylko przy snajperze. Tak więc no bardzo, bardzo dobrze wiedzieć, że można też z innych. Postaram się czymś innym może nabić. Tutaj patrzcie, jaka śmieszna sytuacja. C cztery. No. Ja próbowałem przedtem, a teraz mnie gość wydymał, ale mniejsza o to.
Tak więc no może to zadanie mi się uda zrobić, to jeszcze dojdzie kamuflaż do S K S a. I mam nadzieję, że tych więcej kamuflaży. Tutaj widzę, że coś dorzucają, jakieś na Battlefieldzie już jest jakieś yy, nieśmiertelniki dorzucają. Później jeszcze tą kuszę, jakieś tam pierdoły, straty daty, także sorki wielkie. Możliwe, że no, to dosyć fajnie będzie wyglądało, ale ja widzę, że no będzie, będzie Mordor z tą kuszą, bo jeśli goście będą grali z tymi bełtami wybuchowymi, to masakra. Ciekawe, ile to, jak to będzie czołg zabijał, czy też za jednym strzałem, czy może, czy może nie. Mam nadzieję, że nie, bo no, będzie ma, masakra by to była naprawdę, zepsułoby tą grę no, masakrycznie. Byłaby strasznie nierówna, bo niektórzy goście mają, wiadomo, dużo celniej, celniej strzelają ode nas, ode mnie, czy tam od innych graczy i taką będą mieć przewagę wtedy, że masakra normalnie, ale no trudno, trzeba będzie jakoś, jakoś sobie radzić. Tak więc meczyk pomału dobiega końca. Przekazałem, mam nadzieję, wszystko, co chciałem przekazać. Tak więc pod filmikiem zobaczycie link do programiku Action i do filmów, jak goście sobie pykają tą kuszą na PlayStation trójce. Także trzymajcie się i do usłyszenia, do następnego komentarza. Peace.
Fuck ja, wygraliśmy. Jakimś cudem. Troszkę się nie odzywałem, zamilkłem, ale zobaczymy, jak to się nagra wszystko. Tak więc, buźka, zajebiście. Awans. Good, good. Good job. Good job, man. Good. Fuck yeah. Like a beast. Przykroczy, yeah, like a beast. That's right. Dobra. Game over.